Wie pani, ludzie widzą i pamiętają wbrew temu, co niektórzy chcą robić, bo chcą niszczyć. Nie udało się PiS-owi zniszczyć mnie, przykleić mi kilku łatek, bo ja tylko mogę przypomnieć to przypinanie od agenta rosyjskiego, później ukraińskiego, później niemieckiego, bo tak było. Tak naprawdę zaczęło się od niemieckiego, co zaczął Jurgiel, kiedy ja rozpocząłem protestować. Później wręcz chcieli ludziom tak, zapisu.
Minister rolnictwa były, tak.
Później wręcz chcieli wmówić ludziom, że ja to nie ja. To były absurdalne rzeczy. Ja teraz apeluję do tych, którzy chcą to robić. Nie udało się PiS-owi, nie uda się też wam zrobić tego obrzydliwego czynu, czyli przyklejenia mi różnych łatek i zniszczenia. Bo człowieka można oczywiście zniszczyć i zabić fizycznie, ale można zniszczyć też...
Ale kto pana niszczy? PSL pana niszczy?
Ja nie mówię kto.
Nie, niech pan powie, no kto?
Ci, którzy widzą...
Minister Siekierski?
Nie. Minister Siekierski, moje relacje z ministrem Siekierskim są dobre i z każdym dniem czy z każdym tygodniem się poprawiają. I on, i ja zrozumieliśmy specyfikę.
No ale zabrał panu jeden departament, którym pan zarządzał w Ministerstwie Rolnictwa. Zostało panu tylko dwa. Wygląda na to, jakby pana chciał odsuwać od decydowania.
To, co robią koledzy, w cudzysłowie, ministra Siekierskiego, wywierając na nim presję, żeby odsuwał mnie od spraw, mówiąc mu, za dużo Kołodziejczaka widać, za dużo go jest, za dużo mu dajesz do pracy, ale mnie cieszy to, co często minister Siekierski powtarza bez mojej obecności, ale to słyszę, że no, Kołodziejczak, zawsze mogę na niego liczyć.
Z PSL-u? I to oni pana tak niszczą i próbują zabić wizerunkowo, odsunąć pana od polityki?
Tak, do dzisiaj niestety tak jest.
PSL-owcy, koledzy Siekierskiego?
Niestety tak jest. To jest ciągła walka polityczna, która mimo wspólnego rządu koalicyjnego trwa. I to jest taka małostkowość, która według mnie zabija Polskę. Bo premier Donald Tusk potrafi słuchać ludzi, pochylać się nad ich sprawami, nie żyć małostkami i nie zajmować się, tak jak w tych partiach, które też tworzą rząd koalicyjny, gdzie tam najważniejsi politycy partii zajmują się obsadzaniem stanowisk w danych województwach.
To PSL tak robi, ma w tym długą praktykę, prawda?
Wie pani, to jest absurd, kiedy wicemarszałek jest kadrowym partii do poziomu powiatu, gdzie...
To o PSL-u pan mówi. O Zgorzelskim pan mówi?
Niech pani sobie sama tutaj już...
Nie, niech pan mi powie, ja sama sobie nic nie będę.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. Ja to widzę na co dzień i jeżeli ja też słyszę takie zarzuty do mojej osoby, po co tam jesteś, co robisz, to rolnicy, konsumenci, zwykli ludzie nie mieli w tej chwili w Sejmie, w ministerstwie czy w rządzie takiego człowieka, który mógłby tam pójść prosto z barykad, nie znając tych układów i to wszystko zaobserwować.
O marszałku Zgorzelskim pan mówi.